Dzisiaj dowiecie się, dlaczego OP przyniósł prochy swojego ojca na spotkanie z kierowniczką, aby zerwać umowę. Opublikowane przez Jazz B54. Dzieci są niesamowite w złośliwym podporządkowaniu się, ale to działa w dwóch kierunkach. Moje dzieci bywają czasem wybredne. Moja żona zrobiła cholernie dobry rosół, ale dzieci narzekały, że w rosole są warzywa. Nienawidzą warzyw, wywołują choroby u moich dzieci i chciały, żeby moja żona je wyjęła z zupy. Próbowaliśmy im wmówić, że dobry rosół potrzebuje warzyw, żeby dobrze smakował, ale były uparte. Jestem pewien, że inni rodzice mogą to zrozumieć. Powiedziałem dzieciom, jeśli naprawdę nienawidzicie smaku warzyw, jutro zrobię zupę i możecie się upewnić, że będę wkładał do zupy tylko te rzeczy, które lubicie. Wtedy podobał im się ten pomysł. Następnego dnia napełniam garnek wodą, wyciągam wszystkie typowe składniki zupy i wołam dzieci. Poprosiłem ich o zatwierdzenie każdego składnika. Kurczak? Tak. Sól? Tak. Pieprz czarny? Nie. Obrzydliwy, zbyt ostry. Seler? Nie. Nie znoszą nawet zapachu. Cebula? Nie. Trwało to dalej. Odrzucili pietruszkę, liście laurowe i inne warzywa. Ostatecznie całkowita zawartość puli była następująca. Kurczak, woda, sól, makaron. Gdy zupa była gotowa, podałem ją i podekscytowani zaczęli jeść. Kilka śmiesznych twarzy później, a jedno z nich powiedziało: to dziwnie smakuje, to nie jest zbyt dobre. Powiedziałem, ale dodałem tylko to, co zaakceptowaliście. Myślę, że od teraz to ja powinienem zawsze robić zupę, prawda? Spojrzeli na siebie i powiedzieli, czy możemy zamiast tego zjeść zupę mamy? Od tego dnia nie narzekali na to, że w jedzeniu znajdują się warzywa. Jasne, prawie zawsze zostawiają marchewki lub zielony groszek, ale rozumieją teraz, że warzywa dodają smaku. Opublikowane przez NSN 242. Do tej pory przez całe moje życie zawodowe byłem mechanikiem. Jest to jedno z moich ulubionych doświadczeń. Klientka skarżyła się na wibracje. Podniosłem pojazd na podnośniku i sprawdziłem przód. Znalazłem prawie zepsuty drążek kierowniczy i wadliwą zębatkę i zębnik. Zasadniczo przednie koło po stronie pasażera nie było w pełni przymocowane do układu kierowniczego i wkrótce mocowanie pęknie i spowoduje całkowite odłączenie koła od kierownicy. Powiedziałem klientce, ile będzie kosztować naprawa i powiedziałem jej, że prowadzenie pojazdu jest niebezpieczne. Poprosiła mnie o złożenie go z powrotem, żeby mogła wyjechać. Powiedziałem jej, że nie mogę tego zrobić, ponieważ jeśli pojazd zepsuje się po tym, jak pozwolę jej odjechać, mogę zostać pociągnięty do odpowiedzialności. Zaczęła krzyczeć i wrzeszczeć, że zadzwoni na policję i pozwie mnie, i jak jej brata przyjaciel zna faceta, który jest spokrewniony z szefem policji, a ja zostanę aresztowany. Wzywa policję, ja wychodzę, gdy oni przyjeżdżają. Pokazuję funkcjonariuszom pojazd, a oni rozumieją kwestię bezpieczeństwa. Kazali mi po prostu wyprowadzić samochód i pozwolić jej odjechać. Zrobiłem tak, jak powiedzieli. A nawet kazałem jej podpisać oświadczenie o odmowie przeprowadzenia niezbędnych napraw dla bezpieczeństwa.
Wyszła z najbardziej haha, ale ci dowaliłam, zadowolonym z siebie uśmiechem na twarzy. Po opuszczeniu naszej posesji została zatrzymana przez tych samych policjantów, a jej samochód został skonfiskowany. Dali jej również mandat za lekkomyślną jazdę. Byłem bardzo szczęśliwy, widząc, jak jej samochód jest holowany. Edycja w celu wyjaśnienia. Policjanci powiedzieli jej, że prowadzenie tego pojazdu jest niezgodne z prawem. Wtedy prawo stanowe pozwalało mi zrobić dokładnie to, co zrobiłem. Zaproponowałem jej również, że obniżę cenę naprawy i przyjmę płatność w kilku ratach, ale ona nadal odmawiała. I nie obchodzi mnie, jak dobrze myślisz, że jesteś zorientowany w prawie. Nie wiesz, kiedy i gdzie to miało miejsce. I nie, nie powiem ci, w jakim stanie się to wydarzyło, ponieważ już kilka osób przesłało mi wiadomość, że będą próbować znaleźć mój sklep tylko po to, aby mnie nękać i wysadzić. Rzeczywistość amerykańska. O masakra normalnie. Opublikowane przez Balloon Understudy. To było dawno temu, ale dobrze to pamiętam. Przeprowadziliśmy się i mieliśmy niewielką przestrzeń między naszym domem a sąsiadami i nie podobało nam się, że mogą zajrzeć do naszej kuchni. Zasadziliśmy wiele roślin, które kosztowały tysiące. Moi rodzice uznali, że miało to sens. Tydzień później moi rodzice obudzili się i zauważyli, że rośliny zostały całkowicie ścięte. Mój ojciec był wściekły i pomaszerował do domu naszych sąsiadów. Sąsiad powiedział mojemu ojcu, że rośliny są na jego granicy, dlatego ma pełne prawo je usunąć. Ostrzegł, że gdyby cokolwiek ponownie trafiło na jego własność, natychmiast zgłosi nas władzom. Później tego samego dnia mój ojciec zadzwonił do firmy, która sadziła nam rośliny i dzięki gwarancji mogliśmy je zasadzić ponownie w przyszłym tygodniu bez żadnych opłat. Upewniliśmy się, że nie ma mowy, żeby znajdowały się na terenie naszych sąsiadów. Jednak kilka dni później przyłapaliśmy go na rąbaniu ich o 2:00 w nocy. Wezwaliśmy policję z tytułu wandalizmu i po rozmowie z sąsiadem zdecydował on zadzwonić do specjalisty i oznaczyć granicę swojego majątku. Mój ojciec się zgodził. Kilka dni później wróciłem do domu i zauważyłem pomarańczową taśmę na podwórku sąsiadów. Najwyraźniej jego ogrodzenie znajdowało się 3,5 metra w głąb naszej posesji. Patrzyliśmy, jak zrywa ogrodzenie, całkowicie wściekły. W ciągu następnego miesiąca cieszyliśmy się nową przestrzenią i prywatnością na naszym podwórku, a mój sąsiad stracił 1/4 swojego podwórka. Mój sąsiad musiał zapłacić prawie 10 tysięcy dolarów za zniszczenie naszej posesji i znowu mogliśmy zasadzić nasze rośliny. Opublikowane przez Princess G66. Mój ojciec zmarł w Dzień Ojca w 2012 roku. Był rozwiedziony i mieszkał sam, a ja jestem jedynakiem.
To oznacza, że musiałem zakończyć wszystkie jego sprawy. Ta historia koncentruje się wokół mnie, próbującego anulować jego rachunki za media. Zadzwoniłem do jednej z firm, żeby zobaczyć, co muszę zrobić, żeby zamknęli konto mojego ojca. Pani, z którą rozmawiałem przez telefon, powiedziała, żebym przesłał jej uwierzytelniony akt zgonu. Następnego dnia wysłałem uwierzytelniony odpis aktu zgonu. W następnym miesiącu przyszedł kolejny rachunek. Zadzwoniłem ponownie i odebrała nowa kobieta. Powiedziała, że ponieważ nie jestem podpięty pod to konto, będzie musiała rozmawiać z właścicielem konta. Poinformowałem ją, że właściciel konta nie żyje, ale ona się nie ugięła. Musiałem umówić się na spotkanie z kierowniczką, żebym mógł osobiście z nią porozmawiać. Pojawiłem się w zarządzie zakładu z kolejnym aktem zgonu i z popiołem w przeźroczystej torbie, w której zwrócili jego szczątki. Położyłem je na środku biurka kierowniczki i powiedziałem, że kiedy będzie rozmawiała z nim, żeby mu powiedziała ode mnie, że go kocham. Kobieta zbladła, zerwała się z krzesła i wezwała policję. Kiedy się pojawili, twierdziła, że ją zaatakowałem. Szczątki mojego ojca nadal leżały na środku jej biurka z aktem zgonu. Policjanci pytali mnie, dlaczego to zrobiłem. Opowiedziałem im moją historię. Wezwano szefa kierowniczki i wszyscy odeszli od biurka na prywatną rozmowę. Kiedy rozmawiali, policjanci podeszli, żeby ze mną porozmawiać. Powiedzieli, że nie powinienem przynosić ze sobą ludzkich szczątków, ale nie było żadnych praw, które zostały złamane. Powiedziałem, że zgadzam się z nimi, ale to skrajne, ale ona nalegała, aby porozmawiać z nim osobiście. Do tego czasu skończyli rozmawiać między sobą. Szefowa kierowniczki całowała mnie po rączkach i powiedziała mi, że zajmie się tym osobiście. Ale historia się jeszcze nie skończyła. Musiałem zadzwonić kilka dni później, aby w moim imieniu podłączyć media do domu. Kiedy osoba wprowadziła adres i telefon, natychmiast zostałem poproszony o zaczekanie. Szefowa kierowniczki, która pomogła mi wcześniej, odebrała telefon. Była miła dla mnie i zrzekła się wszystkich opłat związanych z podłączeniem mediów. Gdy rozmowa dobiegła końca, poinformowała mnie, że jest jej przykro z powodu braku współczucia pracowników. Powiedziała, że pracownik został zwolniony i znowu, że jest jej bardzo przykro. Opublikowane przez Stuff Think Send Stuff. Mój współpracownik, absolutny bohater, złośliwie zastosował się do poleceń ochrony budynku jednego z naszych podwykonawców. Klient był producentem wysokiej klasy komponentów elektronicznych. Ochrona była wszędzie, ponieważ małe pudełko 10 na 15 cm mogło zawierać mikrochipy warte 250 tysięcy dolarów. Nasz zespół przez tydzień instalował sprzęt w tym obiekcie. Punkt kontroli bezpieczeństwa musiał być mijany podczas każdego wyjścia, jak i wejścia do budynku. Pan ochroniarz, może Chad, zdecydował, że mój współpracownik Steve był bardziej podejrzany niż pozostali czterej technicy. Tak więc przy każdym wejściu i wyjściu Steve nie tylko musiał wyrzucać całą zawartość plecaka na stół, ale Chad wymagał od Steve'a pokazanie mu ostatnich 5 zdjęć zrobionych telefonem, aby udowodnić, że nie kradnie tajemnic firmowych. Wszystko w porządku, z wyjątkiem tego, że Chad przepuszcza wszystkich innych bez jakiejkolwiek kontroli.
Steve stara się zachować pozytywne nastawienie, ale oczywiście to go zjada. Steve stara się być zbyt pozytywny, ale także nieco złośliwy, komentując: Dziękuję Paulowi Blartowi za zapewnienie bezpieczeństwa Ameryce, co niszczy śmiechem resztę naszej załogi. Potem Steve wpada na pomysł, który uwolni go od Chada do końca tygodnia. Nadchodzi środa. Steve jak zwykle jest przesadnie przeszukiwany po drodze. Kiedy udajemy się do ochrony na lunch, Steve mówi, że musi iść do łazienki. Wraca kilka minut później absolutnie oszołomiony. Chad zatrzymuje nas w drodze do wyjścia i prosi Steve'a o obejrzenie jego zdjęć. Steve z radością przekazuje telefon. Chada witają osobliwe ujęcia tyłka Steve'a. Co do cholery? Chad rzuca telefon na stół. Och, przepraszam. Myślałem, że mam hemoroidy i chciałem sprawdzić, czy rzeczywiście tam są. Czy wszystko w porządku z moimi zdjęciami? Czy budynek jest teraz bezpieczny? Chad nigdy więcej nie sprawdził telefonu Steve'a. Dobra robota, Steve.